Dzień dobry. <laughs> Witam Was, kochani, na kanale Holy Space. Witam Was zarówno na Instagramie, jak i na Facebooku, a może i też na jakichś innych kanałach, jeżeli wykorzystam to nagranie. Ja mam na imię Ewa, dla tych z Was, którzy mnie nie znają, i jestem nauczycielką Kundalini Jogi i medytacji. I dzisiaj wykonamy sobie medytację Kundalini Jogi w wymiarze 11 minut. Ale dajcie mi najpierw znać, czy ktoś mnie ogląda, czy ktoś mnie widzi, czy mnie słychać, widać. Dajcie znać w komentarzach. No. <laughs> I powoli zaczniemy sobie medytację. Dzisiaj konkret. Mam nadzieję, że jesteście gotowi na taką 11-minutową przygodę. I medytacja, którą dzisiaj wykonamy, nazywa się CHATACHYA Kriya. I jest to medytacja dla promiennej cery. Ona jest głównie właśnie z tego znana. Natomiast ona również daje taki stan spokoju, ukojenia, wyciszenia. W szczególności, kiedy na przykład mieliście ciężki dzień, stresujący dzień. Warto wykonać sobie tą medytację. I jest takie zalecenie, żeby tę medytację wykonywać przed snem, żeby nic już po niej nie robić, bo właśnie w taki bardzo głęboki sposób ona uspokaja i wycisza. Czy coś jeszcze chciałam powiedzieć? Chyba nie. Jeżeli będziecie mieć jakieś pytania do tej medytacji teraz lub później, to oczywiście zadawajcie pytania w komentarzach. I widzę, że się już zbieracie, bardzo się cieszę. I Basia pisze, że wszystko widać i słychać. Dziękuję, Basiu, za komentarz. Przejdźmy od razu w takim razie do instrukcji. Medytację tę wykonuje się w pozycji siedzącej, w pozycji łatwej, a więc klasycznie nogi skrzyżowane, kręgosłup prosty, podbródek lekko do mostka i w takiej pozycji przez 11 minut na wygodnej poduszce medytacyjnej sobie siedzimy i staramy się nie poruszyć. Też pamiętajcie o tym, żeby jeżeli przychodzi jakiś taki moment niewygody, tego, że umysł chce się zająć na przykład tym, że nas coś swędzi, albo chce, żebyśmy zmienili pozycję, to lepiej nie wchodzimy w te gadki i postanawiamy, że w pozycji siedzącej w bezruchu będziemy wykonywać tę medytację przez 11 minut. Witaj Madzia, cześć kochana, bardzo miło Cię widzieć. Więc tak, pozycja prosta. Oczy w tej medytacji są całkowicie zamknięte i zrelaksowane. Oddech. Bierzemy wdech nosem i robimy wydech przez usta.
W taki sposób, jakbyśmy chcieli zdmuchnąć świeczkę. Ale bardzo, bardzo powoli. Wydech jest dłuższy niż wdech. A więc spokojny wdech przez nos i długi, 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 spokojny wydech. Dłonie, czyli mudra. Prawa dłoń, nie wiem jak mnie widzicie, możliwe, że widzicie mnie w lustrzanym odbiciu. Prawa dłoń obejmuje lewą. Prawa obejmuje lewą i kciuki stykają się. I opieramy kciuki, koniuszki kciuków o taką środkową część palca wskazującego lewej ręki. Czyli jak macie lewy palec wskazujący, to mamy tutaj taką jakby środkową część palca. Mamy tutaj koniuszek. To jest taka pierwsza, druga i trzecia, czyli na tej drugiej części opieramy oba kciuki. A więc prawa dłoń obejmuje lewą, kciuki oparte i dłonie są złączone. Dłonie są złączone tutaj przy nadgarstkach, przy jakby podstawie kciuków. A, jesteś kochana. Czakrama, bardzo Cię witam. Witajcie, dziękuję, że się witacie. I jednocześnie pomiędzy kciukami powstaje taka przerwa. No i teraz tak, łokcie opieramy o żebra, stabilnie oparte o żebra, dłonie są lekko uniesione i ten oddech, wydech będziemy wdmuchiwać właśnie do tej przerwy pomiędzy kciukami. Dokładnie tak. Mam nadzieję, że wszystko jest jasne. Piszcie, proszę o komentarze, czy wszystko jest jasne, czy coś powtórzyć. Jeżeli coś trzeba będzie powtórzyć, to oczywiście powtórzę, ale mam nadzieję, że wszystko dobrze wyjaśniłam i możemy zaczynać. Czekam na pierwszy sygnał, pierwszy komentarz, czy jest wyjaśnione i jedziemy z tą medytacją. 11-minutowa medytacja CHATACHYA Kriya. Również przeczytałam, że taki opis, że jest to medytacja przeciwstarzeniowa. Także no, dzisiaj sobie tak zrobimy. <laughs> Wszystko jasne, pisze Magda. Dziękuję Ci, kochana, za komentarz. Więc jedziemy. Prawa dłoń obejmuje lewą. Ja wyłączę muzykę, albo może ją przyciszę po prostu delikatnie. Przyjmijcie już pozycję siedzącą. Włączę tylko stoper. Prawa dłoń obejmuje lewą. Kciuki na palec wskazujący, palec Jowisza. Przerwa pomiędzy kciukami. Zamknijcie oczy. I jeszcze chwilka w tej pozycji.
Weźcie wdech przez nos, wydech przez nos. Jeszcze raz świadomy wdech i świadomy wydech. I ostatni raz świadomy wdech i wydech. I od tego momentu kolejny wydech przez usta. Rozpocznij medytację. Wdech przez nos i wydech przez usta, dmuchając powietrzem w przestrzeń pomiędzy kciukami.
Jesteśmy w połowie, kontynuuj.
I ostatnia minuta przed nami. I ostatni wdech, i ostatni wydech. Oczy cały czas zamknięte, opuść dłonie na kolana. Dłonie w gijan mudrze, kciuk dotyka palca wskazującego. I chwilę pozostań w tym stanie. Obserwuj spokój w sobie, ukojenie, zrelaksowanie.
Stabilność. Celebruj ten moment. Celebruj ten stan. I spokojnie otwórz oczy. Dziękuję Wam, kochani. <laughs> Dajcie znać, jak było, jak się czujecie. Ja jestem bardzo wyciszona, spokojna, szczęśliwa. <laughs> Dajcie znać koniecznie w komentarzu, jak się czujecie. Madzia pisze, że też słyszała. Magda jest joginką twarzy, ekspertką, jeżeli chodzi o młody, piękny, promienny wygląd twarzy, więc potwierdza, <laughs> że tak, ta medytacja właśnie takie ma działanie, czyli przeciwstarzeniowe, wpływa w taki sposób, że twarz, cera i my same jesteśmy promienne. Dajcie znać, jak Wam się podobało. Medytację oczywiście zapisuję. Madzia, jeżeli byś miała ochotę wrzucić jakieś namiary do siebie, do grupy, gdzie prowadzisz jakieś zajęcia, to oczywiście wklejaj jak najbardziej. Myślę, że innym się też to przyda. <laughs> Okej, kochani. Zapisuję oczywiście medytację. Wracajcie do niej kiedy tylko chcecie. Możecie wejść w proces 40-dniowy z tą medytacją i zobaczyć, jakie przyniesie efekty po 40 dniach. I kochani, do zobaczenia na kolejnych live'ach w przestrzeni internetowej, w przestrzeni Holy Space. Dziękuję Wam bardzo i do zobaczenia. Żegnam się. Pa. Trzymajcie się.